Słowo Boże na każdy dzień.
Przypomnij sobie scenę z Biblii, gdy Bóg sprowadził zagładę na Sodomę i wspomnij także, jak żona Lota zmieniła się w słup soli. Pomyśl o tym, jak ludzie z Niniwy okazywali skruchę w worach i popiele. I przypomnij sobie, co wydarzyło się po tym, jak Żydzi przybili Jezusa do krzyża dwa tysiące lat temu. Żydzi zostali wygnani z Izraela i rozproszyli się po krajach na całym świecie. Wielu zostało zabitych, a cały naród żydowski stał się przedmiotem zagłady na niespotykaną skalę. Ukrzyżowali Boga, popełniając haniebną zbrodnię, czym wzbudzili gniew Boży. Zostali zmuszeni do zapłaty za to, co uczynili i poniesienia konsekwencji za swoje postępowanie. Potępili Boga, odrzucili Go, zatem czekał ich tylko jeden los – kara Boża. Oto gorzkie konsekwencje i unicestwienie, jakie ich władcy sprowadzili na swój kraj i naród. Dzisiaj Bóg wraca na ten świat, by dokonać swego dzieła. Jego pierwszym przystankiem jest wielkie zbiorowisko dyktatorów, Chiny, zagorzały bastion ateizmu. Bóg pozyskał grupę ludzi poprzez swą mądrość i moc. W tym czasie atakowany jest na wszelkie sposoby przez chińską partię rządzącą i poddawany wielkiemu cierpieniu. Nie ma gdzie złożyć głowy i nie może znaleźć schronienia. Mimo to Bóg nadal kontynuuje dzieło, które zamierza wykonać, udziela wypowiedzi i głosi Ewangelię. Nikt nie jest w stanie pojąć wszechmocy Boga. W Chinach, kraju, który widzi w Bogu wroga, On nigdy nie zaniechał swego dzieła. Zamiast tego więcej ludzi przyjęło Jego dzieło i słowo, ponieważ Bóg uczyni wszystko, co w Jego mocy, by ocalić każdą jedną istotę ludzką. Ufamy, że żaden kraj ani siła nie są w stanie stanąć na drodze tego, co Bóg pragnie osiągnąć. Ci, którzy utrudniają Boże dzieło, sprzeciwiają się Bożemu Słowu, zakłócają i osłabiają Boży plan, zostaną ostatecznie przez Boga ukarani. Ten, który przeciwstawia się Bożemu dziełu, będzie zesłany do piekieł. Każdy kraj, który sprzeciwia się dziełu Boga, będzie zniszczony. Każdy naród, który porywa się w opozycji do Bożego dzieła, zostanie zmieciony z powierzchni ziemi i przestanie istnieć.
Nawołuje ludzi wszystkich narodów, krajów, a nawet wszystkich branż, by słuchali Bożego Słowa, dostrzegali Jego dzieło, zwracali uwagę na przeznaczenie ludzkości, tym samym czyniąc Boga najświętszym, najbardziej prawym, najwyższym i jedynym obiektem czci pośród ludzi, pozwalając całej ludzkości żyć w Bożym błogosławieństwie, tak jak potomkowie Abrahama żyli obietnicą Jahwe i tak jak Adam i Ewa, stworzeni pierwotnie przez Boga, żyli w ogrodach Edenu. Dzieło Boga jest jak potężnie narastające fale. Nikt nie może powstrzymać Jego ani Jego kroków. Tylko ci, którzy słuchają uważnie słów Boga, szukają Go i pragną Bożej obecności, mogą podążać w ślad za Nim i przyjąć Bożą obietnicę. Pozostali zostaną całkowicie unicestwieni i należycie ukarani.